Szanowni Państwo, no nie ma co ukrywać, jesteśmy w wyjątkowym momencie naszej historii. Dawno nie było sytuacji takiej, kiedy no mielibyśmy od czasu do czasu informacje bardzo poważne o zagrożeniu naszego kraju i naruszeniu polskich granic. To się stało w ubiegłym tygodniu. Natomiast niezależnie od tej sytuacji, tak naprawdę od początku tego roku wdrażamy wspólnie zalecenia i nowe prawo, które dotyczy ochrony ludności. I to ma wielowymiarowe, że tak powiem, odzwierciedlenie, ale dzisiejsze spotkanie nasze jest spowodowane tym, żeby zachęcić mieszkanki i mieszkańców Włocławka do zapoznania się z poradnikiem bezpieczeństwa. Ten poradnik bezpieczeństwa znajduje się na naszej stronie internetowej w zakładce dotyczącym bezpieczeństwa, ale też dużo prościej, dużo łatwiej można do niego dotrzeć za pośrednictwem aplikacji mMieszkaniec, aplikacji, z której już korzysta ponad dziesięć tysięcy mieszkanek i mieszkańców naszego miasta. Tam póki co jeszcze w zakładce więcej i dalej w zakładce bezpieczeństwo można zapoznać się z tym poradnikiem bezpieczeństwa, ale też jest odnośnik do bardzo ważnej aplikacji Schrony, gdzie można zapoznać się z najbliższym schronem bądź miejscem ukrycia. Jak wiecie Państwo, bo o tym już informowaliśmy, we Włocławku jest trzydzieści, znajduje się trzydzieści pięć schronów, trzydzieści dwie sztuki zostały już przez komisję powołaną przeze mnie, ale którą wspiera i Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego, ale przede wszystkim Państwowa Straż Pożarna, strażacy z Państwowej Straży Pożarnej. Te trzydzieści dwie sztuki zostały przez komisję e, sprawdzone pod względem technicznym. E, Mamy zalecenia i te zalecenia będziemy wdrażać. Na wdrażanie tych zaleceń są też środki finansowe. W tym roku nasze miasto ma do rozdysponowania ponad dziesięć milionów złotych właśnie na e, kwestie bezpieczeństwa, obrony cywilnej. Ponad cztery miliony złotych już zostało za wykorzystane czy zabezpieczone na potrzeby właśnie e, Państwowej Straży Pożarnej i uzupełnienia ich wyposażenia. Ale oprócz tego jeszcze w tym roku zakładamy wyremontowanie e, Miejsc, w których ewentualnie służby porządkowe czy służby wspomagające bezpieczeństwo mieszkanek i mieszkańców Włocławka będą mogły z tego skorzystać. Planujemy zakup agregatów prądotwórczych i pierwsze prace związane z przystosowaniem właśnie tych schronów, które już funkcjonują w naszym mieście, do warunków takich, żeby mogły w chwili próby, w chwili zagrożenia dobrze służyć mieszkankom i mieszkańcom Włocławka. Sytuacja jest o tyle trudna, że tak naprawdę przez trzydzieści lat te kwestie były odłożone na później. Nigdy nie było na te, na te sprawy pieniędzy, więc to, co jest, czym dysponujemy, jest jeszcze, no, jest mocno zdekapitalizowane, więc wymaga zaangażowania finansowego. Na szczęście to te środki finansowe z budżetu państwa są przekierowywane do samorządu, w tym do Włocławka, ale też planujemy i jesteśmy też do tego zobowiązani, budowę nowych miejsc ukrycia. I nie jest żadną tajemnicą i tutaj też myślę, że jest duża szansa na to, że już dzisiaj na etapie przygotowania dokumentacji technicznej, a później w przypadku budowy takiego miejsca ukrycia, ono powstanie pierwsze na Placu Wolności. Tutaj mówimy o, po, o parkingu podziemnym, który i tak zakładaliśmy, że pod Placem Wolności powstanie, ale tak e, zmieniliśmy dokumentację techniczną, by też e, ten e, parking podziemny mógł e, spełniać wymogi miejsca ukrycia, e, w którym e, no, na, e, zakładamy, że przynajmniej trzysta osób znajdzie swoje e, miejsce ukrycia i podkreślam to, to są pierwsze kroki, natomiast e, co roku tak naprawdę do, e, będziemy dokładać kolejne cegiełki, bo naszym zadaniem, naszą, e, naszym oczekiwaniem jest też doprowadzenie, że przynajmniej pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców Włocławka będzie miało miejsce schronienia zorganizowane przez władze samorządowe naszego miasta. Ale bezpieczeństwo to nie jest tylko to bezpieczeństwo na wypadek właśnie zagrożenia militarnego. Również korzystając ze, ze środków zewnętrznych chcemy, może nie tyle, że chcemy, ale rozbudujemy system monitoringu miejskiego. Tutaj wymienimy czterdzieści najbardziej zużytych już punktów kamerowych na nowoczesne, nowe punkty kamerowe oraz organizujemy wspólne miejsce, gdzie ten monitoring jest analizowany przez służby i to nie tylko będzie Straż Miejska, ale również Policja i też inne służby porządkowe i też to miejsce monitoringu zostanie zmodernizowane. Mamy zamiar użyć między innymi nowoczesnych technologii do tego, żeby operator, który obsługuje ten, te punkty monitoringu, miał wsparcie ze strony między innymi sztucznej inteligencji na wychwytywanie sytuacji potencjalnie niebezpiecznych z tych punktów kamerowych, które w naszym mieście już są zamontowane. Na te działania pozyskaliśmy dofinansowanie ze środków szwajcarskich, więc to w ciągu dwóch najbliższych lat będziemy realizować. Również te nowe punkty kamerowe, które chcemy zamontować w naszym mieście, będą miały funkcję komunikacji głosowej ze strony operatora, czyli operator będzie mógł wydawać polecenia z takiego punktu kamerowego do osoby, która się w polu widzenia kamery znajduje. Także bezpieczeństwo w naszym mieście ma wiele wymiarów, wiele wątków. Wspólnie z władzami krajowymi staramy się to poczucie bezpieczeństwa wśród mieszkanek i mieszkańców naszego miasta wzmacniać.
Panie dyrektorze, bardzo proszę. No mnie już niewiele zostało do dodania. Pan prezydent bardzo szeroko powiedział o tym, co robimy, co zamierzamy robić. Ja chciałbym tylko zaapelować o to, żeby nie traktować tych informacji, które przekazujemy Państwu, jako straszenie. Absolutnie to nie jest straszenie. Jest to powolne przygotowanie nas, naszej świadomości, świadomości nas wszystkich do tego, że czasy się zmieniają i musimy na pewne sprawy być wyczuleni. Te wszystkie poradniki, które znajdują się na zakładce bezpieczeństwo, bo tam jest kilka tych poradników i w aplikacji M-Mieszkaniec, szczegółowo opisują różne sytuacje, w których możemy się znaleźć i co należy robić. Zachęcam Państwa do czytania właśnie nie pod kątem tego, że straszą, że to się może stać, tylko jak wyrobić w sobie nawyki do właściwego działania i zabezpieczenia się maksymalnego na wypadek zagrożeń, czy to pokojowych, czy zagrożeń związanych z konfliktem zbrojnym. Myśmy rozpoczęli już, bo ustawa o ochronie ludności, obronie cywilnej i zarządzenie na temat szkolenia jasno mówi, w jaki sposób należy szkolić mieszkańców miasta. Zaczęliśmy ten cykl szkolenia od przeszkolenia tych urzędników, którzy bezpośrednio biorą udział w działaniach związanych z ochroną ludności. W tej chwili mamy już przeszkolonych czterdzieści siedem osób, kolejnych czterdzieści do końca roku będzie przeszkolonych, ale cały cykl związany również z szkoleniem mieszkańców Będzie realizowany w kolejnych latach. Podobnie jak i wszystkie zamierzenia, o których mówił pan prezydent, więc po prostu po tych trzydziestu latach takich przetrwania w zasadzie, w którym nie działo się praktycznie, czy działo się niewiele, bardzo niewiele, w tej chwili wkraczamy w taki etap, który będziemy bardziej dynamicznie wykonywali, ale wszystkie te czynności. Natomiast trzeba na to czasu, dlatego też proszę o cierpliwość. No i nie pytanie, czy wszyscy mamy miejsce w schronach. No nie, wszyscy mamy w tej chwili miejsce w miejscach doraźnego schronienia. W tej aplikacji można znaleźć swoje miejsce, gdzie mieszkam, promień, w którym takie miejsca się znajdują, wskazany przez Państwową Straż Pożarną. Natomiast budowa schronów, budowa ukryć, no to już jest proces długofalowy i chwilę potrwa. Także będziemy to realizowali, oczywiście będziemy się rozliczali, ja przez przed prezydentem, na prezydent rozumiem przed mieszkańcami miasta i zrealizujemy to, tylko jeszcze raz apeluję o tym, nie ma zastraszania, nie ma strachu, jest spokojne przygotowanie się do nowych czasów, które już nadeszły. Dziękuję bardzo.